Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z FC 25 na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jeszcze do końca nie wiem, co będziemy robić, bo wydaje mi się, że w SBC nie pojawiło się nic ciekawego. Aczkolwiek odcinek rozpoczynamy od paczki 5 rzadkich złotych piłkarzy o cenie 83+. Proszę, jakiś walkoucik, no dlaczego ostatnio tak słabo leci? To będzie środkowa pomocniczka z Holandii, skipujemy, to jest kobieta, nie ma co tego oglądać. Wow, 5 razy 83 i mamy 5 razy 83, spoko, naprawdę fajnie, fajnie. Jeżeli chcesz kupić tanio i bezpiecznie coinsy do FC 25, to strona U7BUY to najlepsze miejsce w internecie. Monety uzyskasz już w godzinę od złożenia zamówienia. Pamiętaj o kodzie rabatowym DAW, który daje 6% zniżki. Link w opisie. No w SBC nie pojawiło się nic ciekawego, więc po prostu zagramy sobie dzisiaj troszeczkę spotkań w Division Rivals. Może w końcu uda się troszeczkę przybliżyć do tej trzeciej dywizji, bo jest jakaś masakra. Skład wygląda w następujący sposób, nic nie zmieniamy. Rashford ma już 97 spotkań rozegranych, 89 bramek. Neymar 106 spotkań, naprawdę to wszystko fajnie śmiga. Lecimy, lecimy. Dobra, tak zobaczmy ekipę pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. Na bramce mamy Mike'a Maignan, Bremer z Mapi Leon, Mama Pileon, czyli tego tempa będzie brakowało. Jeszcze Hernandez na ataku, jest to Hernandez kupiony. Ciekawa sprawa, no zobaczymy, co rywal potrafi. Oj, McManaman, piękne podanie do Rashforda, ale Mapi Leon, co zrobiła teraz? Brawo, Joelinton, kluczowy odbiór i dawaj do Neymara. Neymar z pierwszej piłki, lewa noga. Śmiałem się z tej Mapi Leon, jednak na razie ratuje rywala jeszcze po raz kolejny. Dobra jest. Oj, Lampard, brawo, dobry odbiór. Alesia Putellas nie dała rady, ale Mapi Leon co robi, ale jeszcze Neymar, dawaj. Dawaj, dawaj, ale piękna bramka Neymara. Tak to się właśnie robi. Wspaniała karta, naprawdę, jak na razie mój ulubiony zawodnik z całej Fify. Oj, niedobrze, niedobrze, brawo Walker. Oj, brawo za Roberto, ale musisz wstać szybciej od tego Bremera. Wrzutka na Neymara, dawaj Neymar! Ten Gusto mnie prześladuje na tej prawej obronie. Nie mam pojęcia, co to jest za karta, ale dużo ludzi nim gra. Wydaje się naprawdę bardzo dobry. Dawaj Neymar do McManamana, McManaman. Aj, no Mapi Leon. Oj, niedobrze. Dawaj Renan, dobrze Renan Lodi, brawo, brawo, brawo. No ale dajcie mi wyjść z własnej połówki, ale zrąbałem tylko na tej Thuram. No odbierzcie tą piłkę, dobrze, Martinez. No ta Mapi Leon, czemu ona jest taka szybka, dobrze Rashford. Próbujmy podać na tapina, albo strzelić jeszcze McManaman, no Mapi Leon, jakie ona ma bloki posrane. Ale nie wiem, czy tutaj nie będzie jakiegoś rzutu karnego, nie będzie rzutu karnego. Oj, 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 Thuram ma tutaj naprawdę mnóstwo miejsca, będzie szukał podania, brawo Martinez. Dobra, McManaman ma tutaj naprawdę mnóstwo miejsca, ładnie wchodzi w pole karne i uderzenie, no tym razem Mike Maignan.
Brawo, Joelinton i zobaczmy, Lamparda jakiegoś podanie do Rashforda, Rashford przyjęcie, szybki power shot. Ale ta mapilon jest posrana, słuchajcie. Ale Ze Roberto, ależ wjechał pięknie Ze Roberto, 2-0 i będziemy mieli chyba pierwszy Rage Quit dzisiaj. Tak jest, mamy Rage Quit. Uuu, i z sezonu w FC dostaje player picka. 1 z 3 83+, tu może polecić coś ciekawego, zobaczmy. Dajcie, no nie, no 3 duplikaty, co to ma być w ogóle? A nie, dobra, Endrich nie jest duplikatem, ale no, jak na razie miałem dzisiaj dwie rzeczy z gwarancją oceny 83 i to wszystko były karty 83. A to nie jest ważne, bo odbieramy sobie pierwszy segment ewolucji Renana Lodiego i zaczyna już wyglądać na całkiem grywalnego lewego obrońcę. Jeszcze dwa i będzie naprawdę, będzie po prostu przyjemny, dobra? Dobra, zobaczmy ekipę drugiego rywala w dzisiejszym odcinku. Nie zobaczymy ekipy, bo się coś zbagowało oczywiście, ale Thuram jest na środku pola, także no wydaje mi się, że to po prostu będzie jakiś standardzik, nie? Brawo McManaman, dobrze, to było jeszcze do Neymarka i Neymarek, bang, mamy pierwszą bramkę, ale widzę, że jest bramkarka, także no jakieś finecki zza pola karnego, fajnie by było. Oj, dobrze, mnóstwo miejsca ma tutaj McManaman, ale ten Balde. Ale nie straciliśmy jeszcze piłki, zobaczmy, może Roberto podanie do Rashforda i Rashford tak w prawie pierwszej piłki. Mamy poprzeczkę. Brawo Rashford, dobre podanie do Neymara, Neymar przyjęcie, ale to zrobił Neymar. Naprawdę on mnie zadziwia, nie? To jest tak wspaniała karta. Dobrze, Rashford i Neymar, to musi być bramka, mocne uderzenie. No i bramkarka to obroniła. McManaman, o tak, ale wjechał w pole karne, no już teraz nie miała szans na obronienie tego i mamy kolejny rage quit, drugi w dzisiejszym odcinku, to mi się podoba. Jak tak dalej pójdzie, to jeszcze dzisiaj będę w trzeciej dywizji normalnie. Dwa spotkania dzielą mnie od trzeciej dywizji, no może dzisiaj uda się to zrobić, nie? W ramach przerywnika 2 razy 75 plus, nie mamy karty specjalnej, nie mamy również walkoutu. Argentyna, lewy obrońca to będzie Acuna. Dobra, także zobaczmy ekipę już trzeciego rywala w dzisiejszym odcinku. Ederson na bramce. Oj, ten Diogo Dalot dobrze wygląda. Marcus Rashford, ale co to jest za ewolucja, biedaku ty. Oj, Neymar, mnóstwo miejsca, ale wszedł w to pole karne. To musi być bramka, przesunął się bramkarzem, ale się zesrałem teraz, no. Oj, nie, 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 ja wiem, co potrafi robić Rashford z tego power shota, ale nie spodziewałem się, że aż tak to mu wyjdzie. Czemu tak dużo miejsca tu ma ten Rashford? No, co ty, Martinez, robisz, kasztanie? Power shot ma Rashforda, dobry jest ten gościu, naprawdę wie, co jest 5, nie? Tak się <laughs> wyśmiałem tą ewolucję Rashforda, że ja mam lepszą i <laughs> Rashford już drugą bramkę władował, nie? Trochę źle się to zestarzało. Dobra, wiecie co, <laughs> powiem wam, że to nie ma sensu. Szybkie 4-0, Rashford z hat-trickiem. Ja już po prostu więcej nie będę śmiał się z kart, które ma mój rywal w składzie, bo to nie ma sensu po prostu. Dobra, zobaczmy ekipę już chyba czwartego rywala w dzisiejszym odcinku. Saliba na środku obrony, Thuram, Sokrates, Erling Haaland. Ładna, ładna ekipa, fajnie, fajnie. Brawo, Żelin, to niesamowite podanie do Rashforda. Rashford wyprzedził Salibę, niczym to był jakiś słaby obrońca. Dawaj jeszcze, Marcus! Nie, no przepraszam za to, ale tam i tak powinna być bramka, okej?
Dobra, dobra. Co tu się odwaliło w tym momencie? No, wszystko przez tego Thurama, nie? Marcus Rashford, no ten Saliba jest przeklęty. To, co gość robi, no to jest... Ale Neymar se z nim z łatwością poradził. Neymar! Jeszcze Rashford dobij to jak z lewej nogi! Z takiego kąta! Trzy gwiazdki słabsze. Nie, no ten Rashford to jest posrana karta. Ładne podanie do Zé Roberto. Zé Roberto jeszcze się utrzymi się przy tej piłce. Dobrze, podanie do Neymara. Neymar jakieś... Nie chciałem robić Rainbowa! <laughs> Nie no, ten Neymar jest naprawdę, widzowie, niesamowity. Fineska! O Jezusie święty, co ja zrobiłem? To była tylko i wyłącznie moja wina, to powinna być bramka, przepraszam. Człowieku, Renan Lodi już ten pierwszy segment ewolucji gość jak śmiga na tej lewej obronie. Patrzcie, patrzcie. Dobra, może w końcu uda się strzelić power shota tym Lampardem, ma tutaj naprawdę dużo miejsca. Power shot! O, bez sensu. Ale może tym razem dawaj Lampard w końcu, no przysadź mocniej. Nie, no przecież to przesuń przez dziurę, brawo Konate. Dobra, McManaman, no jesteś 10 razy szybszy od tego Saliby. Jak on cię w tym momencie dogoni, to będzie przesada już. No jakoś się utrzymał przy tej piłce, odepchnął Udogiego. No, także to było zbyt prymitywne, żeby tu wpadła bramka. No brawo, Joelinton utrzymał się ładnie. Podaj górą do Neymara. Nic z tego, chyba że Neymar jeszcze Rashford. O Jezu, przepraszam, naprawdę. Dzisiejsze bramki może nie są jakoś bardzo ładne, ale są efektowne. Mamy trzeci rage quit dzisiaj. Pięknie, pięknie. I fajnie, fajnie udało się dzisiaj wygrać 3 spotkania. Mi się to podoba. Jeszcze jakąś paczuszkę byśmy na koniec otworzyli, ale widzę, że kolejny segment ewolucji Renana Lodiego. Także dzisiejszy odcinek pod względem gameplayu i wykonywania ewolucji top. Jeszcze muszę wygrać po prostu dwa spotkania i Renan Lodi będzie. Fajnie, fajnie. Otworzymy sobie na zakończenie ulepszenie combo, bo serio z tego fajnie ostatnio leciało i tutaj widzę, że mamy nowe jakby budowanie składów SBC. Trzeba będzie się do tego przyzwyczaić, ale myślę, że damy radę to na spokojnie zrobić. Także na zakończenie odcinka dwie rzadkie złote karty, jedna 80, jedna 75 plus, także zobaczmy. Niestety nie mamy walkoutu środkowy obrońca, Argentyna, Liga Portugalska, skipujemy, nic fajnego. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, dajcie koniecznie subskrypcję, napiszcie jakiś komentarz. Widzimy się jutro, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!